Baza wojskowa. Tu pracuje żołnierz GPlay. Pewnej nocy udaje się na misję, która polega na zdobyciu tajnych planów wroga. Niestety misja kończy się niepowodzeniem i GPlay musi uciekać. Na swojej drodze znajduje tajemniczy bunkier, przed którym jest napisane zakaz wstępu. Postanawia tam wejść. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to dwanaście tysięcy kciuków. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay. Właśnie zostałem obudzony w środku nocy na naszym obozowisku, ponieważ niedługo idziemy na misję. Na ciężką misję, właśnie generał tam już e, zbiera całą grupę i będziemy właśnie musieli się tutaj szybko przyszykować, żebyśmy się tutaj nie spóźnili i będziemy szli właśnie na pole bitwy.
Panie GPlay, panie GPlay, co tak długo? Szybko, proszę się pośpieszyć, ubierać się w tej chwili.
Chwila, chwila, o, przepraszam, pana generała nie zauważyłem. Już ubieram tutaj e, właśnie swój strój.
Tak.
O kurczę, usiadłem tutaj na ławce, przepraszam generale, ale jeszcze jestem zaspany. W środku nocy zostałem obudzony tutaj e, na pole bitwy, okej, wyglądam idealnie.
Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję generale, myślę, że jestem już przygotowany, także idę do szeregu, już się ustawiam tutaj.
Tak.
Niech generał tłumaczy, niech generał tłumaczy, na czym będzie polegała nasza dzisiejsza misja.
Proszę. Witam. Tak, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj macie zdobyć tajne e, plany naszych po prostu przeciwników, naszych, e, z, ci przestępcy są tam, w tamtej stronie, oni robią bardzo złe rzeczy, musicie zdobyć plany i na spokojnie wszystko zrobić. Zatem proszę bardzo, e, wszyscy gotowi są? Wiecie, co macie robić, tak?
Gotowi, gotowi, tak.
Tak, to świetnie.
Możemy ruszać, możemy ruszać, generale.
To to, dobrze. To w takim razie, y, pro- dobrze.
Okej, także ja, ja będę tutaj tym samochodzikiem, zaklepuję, zaklepuję pierwszy, ha.
Dobrze. Y,
Zobaczcie, jakie fajne motorki tutaj mamy na stanie. Taki fajny, fajny właśnie taki czołgo-motor. Można powiedzieć, że to jest czołg, motor. O, akurat tutaj widzicie, mamy taką nawet lufę, ale my będziemy właśnie dzisiaj prowadzili, dlatego muszę tu wsiąść. Kurczę, coś nie mogę, słuchajcie, wsiąść na pole właśnie kierowcy, tylko cały czas siadam z tyłu. Nie wiem, poczekam zaraz właśnie jeszcze na... O, dobra, poczekam na mojego przyjaciela i może on tam wsiądzie. O, jesteście gotowi, chłopacy? Kto ze mną jedzie? Kto, który chętny, żeby ze mną się przejechać?
Ja, ja jadę, ja jadę, ja, siemanko.
To wsiadaj do tyłu, wsiadaj do tyłu, słuchaj.
Do tyłu?
Tak, do tyłu, a ja do, do, do przodu, okej.
Dobra, o, jestem, jestem, woo!
I słuchaj, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy.
Ja dokładnie wiem, gdzie mamy jechać. Generał mi wszystko wytłumaczył, dlatego ruszamy na naszą ciężką misję. Ale ten samochód wolno, kurczę, jedzie. Aczkolwiek uważaj tam, bo tak naprawdę mogą nas zaskoczyć tutaj w środku lasu i będziesz musiał tutaj otworzyć ogień, wiesz?
No. Tak. Wiem, masz rację, ale właśnie tutaj nam dowódca mówił, że mamy na spokojnie wszystko załatwić. Podobno mamy pot, e, bo jest bardzo ciemno, jest, wiesz o tym, że jest trzecia w nocy w tej chwili?
Kurczę, masz, słuchaj, jakieś pochodnie przy sobie, bo ja nie wziąłem w ogóle pochodni, oświetlaj może tutaj teren.
Mam, Mam, mam.
Ja w ogóle jest jeszcze księżyc w pełni. Widzę, już się zbliżamy powoli do bazy wroga.
Tak?
Uważaj, szykuj się, szykuj się. Słuchaj, możemy tu wysiąść w sumie.
Tak, szykuję się.
Wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy.
Tak. O nie! O, dobra.
Ewakuacja, ludzie.
Świetnie.
Słuchajcie, także teraz się przyszykujcie. Musimy się tutaj dostać. Nie wiem, musimy tutaj wykraść chyba te tajne plany. O tym miejscu generał mówił, tak?
Tak, o tym miejscu właśnie mówił, wiem. Jak już widzisz, ej, co? G P zadzwoniłeś, zadzwoniłeś te, tym.
Ups, przepraszam, przepraszam.
Uważaj. O nie, słuchaj, wszyscy będą wiedzieć.
O nie! Oni tam są! Oni tam są, widzę, kurczę!
O nie!
O nie, o nie, o nie, słuchajcie, tutaj wróg jest, wróg jest.
Szybko! Atakujemy!
Uważajcie, uważajcie, do, do boju, do boju, do boju, dawajcie.
O nie!
O kurczę, ich tutaj jest zdecydo-, zdecydowanie za dużo.
Damy radę! Tak!
Uważaj, uważaj, przyjacielu. Tutaj, tutaj, tutaj jest cała armia.
Szybko bierzemy się za nich! Wy!
Ej, oddawa-, oddawać plany.
Oddawać plany! Oddawać plany!
O nie, o nie, o kurczę, jakie tu, tutaj ich jest dużo.
O nie!
Dobra, szybko wezmę ten młot.
O nie!
Bum i bum, jak tam?
G P, nasi przegrywają! Nasi przegrywają, rozumiesz? Nasze ziomeczki, tak!
Wycofujemy się. Wy-, wycofujemy się, o przepraszam, jeszcze cię dziabnąłem.
Szybko! Szybko!
Dobra, wycofujemy się, wycofujemy się.
Wycofujemy się! Szybko, szybko!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja cię lecę, musimy się, musimy zjechać, słuchaj, musimy obmyślić plan i tam wrócić e, po te plany.
Zwiewamy.
Patrz, wszyscy nas za nami biegną!
Gonią nas, gonią nas, gonią nas, gonią nas.
O nie! Szybko!
Dobra, szybciej, szybciej, nie patrz się za siebie, nie odwracaj się za siebie.
Ja cię! Patrzę się.
Szybciej, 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 szybciej.
Okej. Ja, słuchaj, G P.
Ej, tutaj coś jest. Poczekaj, tutaj coś jest, patrz.
Tutaj.
Daj pochodnie, daj pochodnie, szybko, szybko pochodnie, bo nic nie widzę.
Tu jest.
Patrz, zakaz wstępu, w ogóle tutaj jest jakiś bunkier. Ja nie mogę, ja się boję takich miejsc, słuchaj, wiesz? Ja nie wiem, czy to dobry pomysł, żebyśmy my tam wchodzili.
Patrzę.
To jest pewnie jakaś straszna nawiedzona piwnica, słuchaj, ja tam nie idę, wiesz?
Ale słuchaj, G P, przecież oni za chwilę będą ci przestępcy i nas złapią, rozumiesz? Wtedy normalnie już jest po nas, po nas, po prostu nas, nigdy nie zobaczymy swoich żon, ani swojej, swojego domu, słuchaj, ani G-Play nie zobaczy, musimy, musimy uciec.
No dobra, dla G-Playki to zrobię, słuchaj.
Tak, chodź.
O, wejdę tutaj i się schowamy, ale strasznie się boję.
Chowamy się.
To jest jakiś straszny bunkier, okej, wchodzimy tutaj, wchodzimy i nie wiem, znajdźmy może jakieś, nie wiem, lepsze bronie czy coś.
Dobra. Masz rację.
Patrz, tutaj są jakieś dynamity. Tutaj coś jest, jakieś strzały, słuchaj. O nie, tam, tam znalazłem coś, widziałem coś strasznego.
O nie, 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 nie. Ja cię.
Lepiej się, słuchaj, wycofajmy, tu co tutaj mamy, pozwiedzajmy.
Dobra, słuchaj, słuchaj.
Wow, tu jest jakiś bunkier, tutaj mam w ogóle jakieś klucze znalazłem, słuchaj, może się przydadzą później. Okej, dawaj, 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 musimy, słuchaj, może się roz-, rozdzielimy tutaj.
Idziemy, e, no.
Ja tutaj, wiesz co, o nie, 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 tutaj widzę, że są...
Tutaj coś w ogóle jest, ale tutaj, ej, tutaj było wyjście.
Czekaj, tutaj w ogóle coś rzeczywiście jest, poczekaj. Okej, tu pójdziemy. Tutaj, tutaj mamy jakieś w ogóle wejście do góry, jest klapa otwarta.
No i co?
Ty, tutaj widać, tu można obserwować, co się dzieje, widzicie? Jakieś tajne, kurcze, baza zwiadowcza. Ja nie wiem w ogóle, nie wiem, co my robimy, co, co zrobimy. Czekaj, tutaj są jakieś dźwignie.
Słuchaj.
Nie wiem, nie wiem, przyjacielu.
Wiesz co, chodź, może,
Naprawdę się pogubiłem tutaj, już nie wiem za bardzo, co robić. Co robimy? Ej!
to chodź zobaczymy, czy, co jest grane?
Przejście zostało zamknięte. Zobacz, za-, zabudowali nas bedrockiem, albo to jest jakaś nawiedzony, jakiś nawiedzony bunkier.
Właśnie, o nie!
Ratunku, wypuśćcie nas stąd, wypuśćcie nas stąd.
Pomocy, pomocy, ratunku!
O nie, ja czu-, słuchaj, tam jeszcze widziałem jakąś zapadnię w ogóle na dół.
O nie, G P, słuchaj, no.
Ja kurczę, jak, jak ty to otworzyłeś tutaj wcześniej te drzwi w ogóle?
Jejku, wiesz co, z drugiej Strony jest wejście, ale słuchaj, e, GPlay, musimy się stąd wydostać, to jest, e, tutaj jesteśmy uwięzieni, to jest jakiś nawiedzony, nawiedzony, nie wiem, nawiedzony po prostu pomieszczenie albo coś w tym stylu.
Ej, ty chodzisz w kółko, czemu ty wchodzisz w kółko, słuchaj, sam się tu pogubiłeś, otwórz te drzwi. Jak wcześniej nie otworzyłeś, dałeś radę przecież to zrobić. To czekaj, może ja tutaj te otworzę.
Czekaj, czekaj.
Kurczę, nie, no nie wydostaniemy się stąd, zostaliśmy uwięzieni. O, ej, wpuść mnie tutaj.
Czekaj, jestem w środku, tutaj jest, patrz, o, o i co?
Wpuść mnie.
O, o nie.
No wpuść mnie, słuchaj. Gdzie, którędy mam wejść, słuchaj, zamknięte, no wpuścisz mnie czy nie?
O nie, czekaj, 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 muszę, o, bum.
No otwórz te drzwi, słuchaj. No pięknie, słuchaj, ale ci to zajęło, słuchaj, dużo czasu. Dobra, u-, słuchaj, tu widziałem jakieś przejście. Widzisz, podziemna jakaś klapa. Wchodzimy tam zobaczyć, co się dzieje.
No musimy jakoś stąd wyjść, więc wejdź, wchodź pierwszy, wchodź pierwszy.
Dobra, chodźmy, rozejrzymy się tutaj. O nie, ty, tutaj są jakieś w ogóle podziemia. Nie spodziewałem się, że to jest aż taki wielki bunkier. Naprawdę fajnie to wygląda. Tylko tu jest trochę przerażająco, jest pełno pajęczyn, jakieś ścieki, śmierdzi tu kanalizacją i pełno, pełno szkieletów. O nie, tu jest pełno szkieletów, czyli tutaj ludzi, dużo ludzi musiało polegnąć. Ty, ja miałem klucze w ogóle, że ja tych drzwi nie otworzyłem, przecież kluczami mogłem je otworzyć, nie?
No tak, słuchaj, pewnie te klucze są nie zabrać, ale wiesz co, musimy się skupić, musimy się jakoś stąd wydostać, bo tam był bedrock, a to znaczy, że nie ma, nie ma stąd innego wyjścia, musimy znaleźć inne wyjście i powiadomić dowódcę w ogóle, że przegraliśmy, słuchaj, że przegraliśmy, rozumiesz?
Ty, dokładnie tak, ale wiesz co jest najgorsze, że tutaj są jakieś namioty, tutaj ludzie śpią. Ja nie wiem w ogóle co tu...
Co?
Ej, widzę tam kogoś, widzę tam jakiegoś żołnierza.
Może to jest... To jest...
To w-, on wygląda trochę jak żołnierz jakiś ex, nie?
No, tak, ale patrz, cały jest... Może mu pomożemy, słuchaj, podejdziemy i się spyt...
A może on z nami?
No?
Halo, po-, potrzebuje pan pomocy?
Halo?
Proszę pana.
Halo, proszę pana, o nie!
Ej, on się na ciebie rzucił!
Szybko!
Uważaj, on jest mocny, on jest mocny.
Ja cię!
Zostaw mojego kolegę, uciekajmy, uciekajmy.
Ej!
O, tu jest wyjście, tu jest wyjście.
Szybko, czekaj, on jest taki straszny! Szybko, szybko do góry!
Dobra, dobra, dobra.
GPlay, szybko!
Tu jest wyjście, szybko, szybko, dawaj, zamykamy, zamykamy, zamykamy.
Szybko, o, szybko!
O, o ja nie mogę, widziałeś?
Ja cię!
Jaki straszny człowiek, chcieliśmy mu pomóc, a on nas zaatakował.
No.
Co on sobie myśli? Ja cię nie mogę.
Wiesz co? To jest chyba, to jest chyba jego jakaś, jakiś bunkier, a jak to jest jego bunkier i on po prostu nas tutaj specjalnie zamknął. Patrz, tam jest telefon, może zadzwonimy, jejku, naszego dowódcy.
O, trzeba sięgnąć. Ja nie sięgnę, słuchaj, tu jest, drzwi są zamknięte, zostaliśmy tu uwięzieni, nie ma żadnej dźwigni nawet, żeby ją pociągnąć, a te, ja nie dosięgnę telefonu.
O nie.
Chodź, tutaj zobaczymy, co jest. Są jakieś samochody, słuchaj, motory, nie wiem, tu jest jakaś tajna baza, co? Co myślisz o tym?
Tak. Mi się wydaje, patrzę, nawet są jakieś dziwne mechanizmy. To jest chyba jakiś e, po prostu stary bunkier, po prostu przedwojenny, wiesz? Na pewno. Ojejku, słuchaj, musimy znaleźć stąd wyjście. Ten, ten żołnierz był straszny, ja się bardzo boję.
Ja też, ale zobacz, co tutaj mamy. Zejście na dół, słuchaj, jeszcze głębiej. Im, go, im głębiej, tym gorzej, słuchaj, im te, głębiej, tym gorzej.
No?
Dobra, są dwa przejścia, może ty pójść w tą stronę, ja się rozejrzę tutaj i jak coś się spotykamy tu na miejscu.
No? Dobra.
Okej, zobaczymy, tu są jakieś drzwi.
Okej.
O nie, pająki! O kurczę, ale tam pająków je, było przerażające miejsce, tam na pewno nie idę. Ej, kto, kogoś tam widzę. Ej, co tutaj się dzieje? Patrzcie, jakieś komputery tu mają. Po cichu, mam nadzieję, że mnie nie, nie zobaczy.
Kurczę, co to jest? Co to za dziwne miejsce? Naprawdę, naprawdę zaczynam się bać. Proszę tylko nie odwróćcie się, nie odwróćcie się. Po cichu, po cichu. Okej. Szybko, szybko. O nie, o nie, zobaczył mnie. Szybko, szybko chowamy się.
O, cześć!
O, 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 ty jesteś duchem?
Cześć!
Ej, zostaw mnie, duchu przeklęty!
Tak! Ej!
Nie podchodź do mnie! Krzywdy mi nie rób, słuchaj!
Ej, spokój się!
Odejdź ode mnie, rozumiesz?
Ej, us- o nie, ej!
Przestań.
Przestań, przestań mi bić, słuchaj, ja jestem, ja nie chcę ci zrobić krzywdy! Rozumiesz, ja jestem tutaj, ja jestem tutaj uwięziony, wiesz, jestem jednym, tutaj są moi ziomeczkowie w ogóle, to są moi koledzy i słuchaj, jesteśmy duchami, którzy są tutaj uwięzieni przez tego żołnierza Ekse, to jest żołnierz Ekse.
Kurczę, słuchaj, ogólnie rzecz biorąc, to ja naprawdę nie wiem za bardzo, gdzie jestem, a ja się strasznie duchów boję i w ogóle tu jest ty, ty, was tyle.
Ale
Mogę wam jakoś pomóc? Nie? Możemy razem znaleźć rozwiązanie tej sytuacji?
w ogóle to słuchaj, ja nie wiem skąd tutaj się wziąłeś, ale jak się stąd tutaj już przyszedłeś, to stąd nie ma wyjścia, rozumiesz? Tutaj ten żołnierz Ekse jest taki zły, że on nas właśnie, my też tak jak ty tutaj się dostaliśmy i nas, nas wszystkich zamienił w duchy już dawno temu. I ciebie teraz będzie chciał zamienić w ducha, rozumiesz? Ale no...
O nie! Możemy coś z tym zrobić, słuchaj, zapobiegnijmy tego.
Tak!
O, ten w ogóle nie ma ciała i nóg prawie całego. Co możemy zrobić, słuchaj?
Tak. Wiesz co? Jest tylko jedne wy- jedno wyjście, ale bardzo się dobrze składa, że przyszedłeś tutaj, bo ty jesteś człowiekiem i tylko ty możesz nam pomóc. Ja jestem już duchem i niestety nic z tym nie zrobię, ale możemy stworzyć miksturę tego żołnierza Ekse i dzięki temu będziemy mogli stąd wyjść, rozumiesz?
Dobra, jak zrobić tą miksturę? Mów szybciutko, duszku.
Pierw potrzebujemy oko. Oko, sfermentowane oko pająka i ono jest tam za tymi pająkami, rozumiesz?
Dobra.
Musisz je zdobyć.
Ja się boję pająków, ale poradzę sobie.
Szybko. Dasz radę.
Mam, mam tutaj broń od generała. Poradzę sobie z wami, pajączki.
Tak.
Bang i bang.
Świetnie, świetnie.
Pomóż mi, a ty, ty jesteś niewidzialny, tak? Czy ty, czy ty tych, tych duchów, tych ty, pająków nie możesz tknąć nawet?
Tak, dokładnie.
Tak? Zgadza się?
Niestety nie mogę ich tknąć, mogę tylko im odwrócić uwagę i też właśnie nie mogę stworzyć tej mikstury, bo nie mogę nic utrzymać w rękach, wiesz? Nie umiem po prostu i tu, no.
Dobra, słuchaj. Ta, ta, na szczęście daliśmy radę. Mam tutaj, jest to sfermentowane oko pająka.
Tak?
Okej, trzymaj tutaj. E, czy ja mam trzymać te wszystkie itemki, co?
Ty masz, ty, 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 bo mi wyleci z rąk, wiesz, bo jestem duchem.
Dobra, co dalej, co dalej? Mów, co dalej potrzebujemy. Tam w ogóle w tamtym kierunku poszedł mój przyjaciel, bo razem z nim tu przyszedłem, więc jak coś, nie jestem sam.
Słuchaj. O. Słuchaj, to bardzo źle, bo tam właśnie, e, tam mieszka ten, e, po, ten właśnie żołnierz Ekse, ale tutaj jest następne zadanie, słuchaj, tutaj jest diament schowany właśnie w tym pokoju, tylko jeżeli umiesz właśnie parkour, to wtedy podniesiesz ten, e, ten diament, dasz radę, jak myślisz?
Dobra, dam radę, dam radę, słuchaj, jestem w miarę dobrym parkurowcem, dlatego myślę, że sobie poradzę i się przypadkiem nie spalę z tym. O, dobra, jestem, mam ten diamencik, okej.
Masz? Jest, świetnie.
Także to jest drugi przedmiot, tak? I ile jeszcze przedmiotów potrzebujemy?
Tak. Jeszcze dwa. Potrzebujemy jeszcze e, węgla drzewnego i notesu, notesu właśnie tego złego e, policjanta Ekse. Chodź za mną, ja ci po, e, pomogę. Musimy iść tędy.
Dobra, tutaj nic nie było, tam było też jakieś pomieszczenie, ale...
Słuchaj, tam było pie- pie- pomieszczenie do przesłuchań, ale dobra, chodź dalej. O, tutaj, tak, widzisz to tam za tym...
Lasery?
Kurczę, zostaliśmy uwięzieni, nie przejdziemy przez ten laser, on na pewno...
Tak, tak.
Yy, o, a tu jakie potwory, ja tam nawet nie zaglądam, co dalej, duszku?
Uważaj.
Coś prostego mi da jakieś zadanie, nie jakieś potwory straszne.
Tutaj. Słuchaj, tutaj właśnie jest specjalny piecyk. Tutaj musisz przepalić w tym piecyku e, drzewo i wtedy powstanie węgiel drzewny. Ale potrzebujemy do niego hasła, które jest w tej skrzyni, a hasło w tej skrzyni jest właśnie w tym pokoju z potworami.
O nie, spodziewałem się tego, spodziewałem się tego, że będę znowu musiał walczyć, ale kurczę, chwila, tutaj jest jakiś zombiak, jakiś też duch i enderman, no dobra, o nie, o kurczę, kto otworzył drzwi i mnie popchnął?
Tak, właśnie tak. O, nie! Przedostają się!
To ty mnie popchnąłeś, tak?
Oto! To, to nie ja, słuchaj, to ten e, właśnie żołnierz Exe robi nam takie e, specjalne właśnie trolle, rozumiesz? On tak nas troluje, bo on pewnie wie, że idziemy, słuchaj, musimy się pośpieszyć, rozumiesz?
Dobra, dobra, wchodzę, bum, mam was, pierwszy się zajmę tobą, o, karta z niego wyleciała jakaś, dobra, puk, puk, dobra, mam kolejnego i ostatni, dobra.
Dasz radę! Tak, ja... Świetnie!
Mam w ogóle, zdobyłem jeszcze jakąś kartę i tutaj jest hasło.
Jest!
Dobra, mam hasło, uwaga, hasło to jest osiem pięć dziewięć sześć.
Dobra. Szybko.
Szybko lecimy. osiem pięć dziewięć sześć. osiem pięć dziewięć sześć.
No.
Okej, mam tutaj węgiel i drewno i tak naprawdę teraz mam tutaj też hasło chyba do tego piecyka, czyli sześć osiem dwa cztery.
Jest! Tak.
sześć osiem dwa cztery. Dobra, przepalamy. Robimy węgiel drzewny.
Przepal.
Mam przepalić drewno czy węgiel?
E, drewno, masz przepalać drewno. U góry drewno, a na dół węgiel. I wtedy będziesz miał węgiel drzewny. I to jest następne nasze...
Dobra, jedna sztuka. Ile, na, ile potrzebujemy?
Tak, jedna. Jedna sztuka wystarczy. Zatem super, udało się. Teraz musimy jeszcze tylko przejść przez te lasery. One są specjalnie tutaj, bo tamten właśnie e, żołnierz Exe nie chce, żeby... Ała! Nie chce, żeby się, żebyśmy się dostali tam, wiesz?
Uważaj. Czekaj, ja zdobyłem jakąś kartę. Może... Ty, działa, działa, działa.
<gasps> Jest!
Wypadła z jednego z tych potworków. Czyli co, teraz ostatnim y, przedmiotem jest notes, który musimy zdobyć, tak?
Tak. Teraz musimy zdobyć notes, tylko to jest najtrudniejsze zadanie, bo notes jest w pokoju tego właśnie e, żołnierza. Ja proponuję coś takiego, że ja odwrócę uwagę żołnierza, a ty spróbuj zdobyć ten notes. Czekaj, czekaj, bo on tutaj może być.
Dobra. Czekaj, ja zobaczę, gdzie, gdzie jest?
No, no.
Tutaj? Tutaj mam szukać?
Tutaj, tak.
Tu, dobra.
To idź, a ja lecę.
Idę zobaczyć, czy on tu jest, czekaj.
No, pa.
Ty, nie ma go tu! Pilnuj, o, o, obstawiaj przejście.
No to bierz.
Okej, musimy znaleźć tutaj notes. Słuchajcie, lampka. Na razie tutaj żadnego notesu nie widzę, ale naprawdę to jest przerażający bunkier, już mam tego dosyć. Czekajcie, tutaj coś jest. A to jest ubikacja, okej. Dobra, gdzie on może schować ten no... O, tam coś widzę. Widzicie? O, to jest chyba ten notes. Czekajcie, uda mi się go wyciągnąć spod tego łóżka. Mam! Mam notes. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, kurczę.
I trzy, dwa i teraz zostaniesz duchem.
Nie.
Trzy, dwa, jeden.
Nie, co ty robisz ze mną? O nie. A...
Psi, psi. A, gdzie ja jestem? Ej, czemu ja jestem taki blady? Ej, chwila, zostałem duchem? Ej, o co tutaj chodzi? Ej, to jest jakieś więzienie. Ej, ty, co ty tutaj robisz?
Witam.
Wypuść mnie, cwaniaku jeden, ja ci dam, chodź tutaj.
Nie, nie wypuszczę cię, słuchaj, teraz, teraz zostałeś duchem, rozumiesz? I będziesz tutaj w tym bunkrze na zawsze, do końca swoich dni. Nigdy nie zaznasz już e, normalnie życia normalnego, tylko zawsze będziesz tutaj duchem, będziesz uwięziony. E, a ja się mega cieszę.
Oszalałeś, jesteś niepoważny, nie pozwolę na to, słuchaj, nie pozwolę na to, ratunku, niech mi ktoś pomoże, niech mi ktoś pomoże.
Nic się nie... Teraz, teraz się trzymaj, normalnie to jesteś uwięziony do końca swoich dni. Ha, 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 a ja lecę, pa.
Ta, jasne, kurczę, ja chcieliśmy mu pomóc, chcieliśmy pomóc, czekajcie, jak ja w ogóle wyglądam, została, w ogóle gdzie są moje przedmioty, wszystkie przecież przedmioty zdobyłem, żeby zdobyć y, tą miksturę i mi się nie udało, patrzcie, jak ja wyglądam, jestem duchem, tego się nie spodziewałem, że, że zostanę w tym bunkrze zamieniony w ducha, ratunku, pomocy, niech mnie ktoś uwolni. Ej, chwila, ktoś tu jest.
Siema!
Przyjacielu, zostałeś uwięziony?
Siema!
Ej, sorry, to ja GPlay jestem duchem, słuchaj, nie bój się mnie, wypuść mnie.
Nie! Jejku, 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 strasznie wyglądasz!
Wypuść mnie, wypuść mnie.
No dobra, dobra, już, już. Chodź, chodź, wiesz co, ja tutaj...
Słuchaj.
No, no, powiedz.
On mnie, on rzucił na mnie jakieś zaklęcie i zamienił mnie w ducha. A co ty tutaj robiłeś w ogóle?
O nie. No tutaj jest toaleta, właśnie ja tutaj przyszedłem, zobaczyłem go i się przestraszyłem, więc się schowałem w jego łazience. Ale usłyszałem jakieś krzyki, zobaczyłem ciebie i widziałem, jak cię zmienia w ducha, rozumiesz? Nie wiem, czy jest dla ciebie w ogóle jakikolwiek ratunek, GPlay, jejku, masakra.
No. Musi być, musi być, czekaj.
No.
Ty, mam tutaj te przedmioty, dzięki nim będziemy mogli zrobić miksturę, żeby go pokonać. Tylko widzę, że zabrał, słuchaj, zabrał notatnik gdzieś, nie wiem za bardzo gdzie.
Tak.
Ostatnio schował go pod łóżkiem, może sprawdzimy pod łóżkiem, czy znowu nie odstawił go na miejsce. Tylko uważaj, uważaj, bo on tu może być.
Ojejku, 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 dobra, boję się, boję się, wiesz, nie, nie, nie ma nikogo.
Powolutku. Jest? Jest tam, jest tam?
Dobra, to ja biorę szybko ten notes, szybko, szybko.
Jest tam?
I, nie, nie ma go, jest, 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 no, no to jest, jest.
Jest tam notes? Jest! Jest, dobra, bierz, bierz notes i zwiewamy stąd szybciutko, zanim, zanim nas zaskoczy, słuchaj, bo tak naprawdę...
Okej. Dobra, mam, mam.
Poczekaj. Dobra, w którą stronę biegniemy? Co?
Tam, tam, oj, sorki, ta, tam sobie, o, tutaj coś jest w ogóle, czekaj.
Czekaj. Ty, tu jest laboratorium. Mamy wszystkie potrzebne rzeczy.
Tak.
Słuchaj, ty się znasz na alchemii. Ogólnie trzymaj.
Mam.
Potrzebujemy zrobić miksturę, która, dzięki której pokonamy go. Potrzebujemy właśnie tych przedmiotów i tego notesa, który masz.
No.
Musisz te wszystkie przedmioty wszystkie złączyć, zmontować i zrób najlepszą miksturę, najlepszą miksturę na pokonanie właśnie tego e, cwaniaka, a ja pójdę się tu rozejrzeć, czy wszystko w porządku, czy tu nikogo aby na pewno nie ma.
Dobra. Tak, także bum.
Na razie go nie widzę, jest czysto, jak ci idzie?
Raz i... Mam! Mam, słuchaj! Mam, GPlay, bierz, bierz miksturę, słuchaj!
Masz?
Teraz musimy go pokonać, może ty go pokonasz, a ja po prostu, wiesz, ja się trochę boję, powiem ci, serio się cykam. Ja, ja nie byłem szkolony na takie sytuacje, jakieś żołnierze ekse, w ogóle o co chodzi.
Słuchaj.
No.
Zrobimy tak, ty nie zostałeś zamieniony w ducha, nie masz nic do masz dużo do stracenia, ja nic nie mam do stracenia, bo jestem duchem i muszę znaleźć jakąś...
No. No.
Ty, drzwi tutaj były otwarte, czyli ktoś tu niedawno musiał być w ogóle.
To pewnie on.
Może... On, on pewnie tu gdzieś wyszedł.
Tak.
Słuchaj, idę go poszukać, a ty się lepiej schowaj.
Dobra.
Jak będzie po wszystkim, to po ciebie przyjdę, okej?
Okej.
Idź do jego ubikacji czy gdzieś.
Dobra.
Do zobaczenia.
Dobrze, okej, pa.
Okej, słuchajcie, jesteśmy tutaj.
O kurczę, to jest to pomieszczenie, gdzie te duszki były. Patrzcie, tu są w ogóle jakieś schody. Może wejdziemy do góry, zobaczymy, rozejrzymy się tu trochę. To jest jakiś balkon. Okej, nie wiem za bardzo, gdzie mam szukać teraz tego właśnie wojownika, tego żołnierza X, ale jeśli tutaj były otwarte drzwi... Słyszałem, słyszałem... O nie, co on tu robi? O ty, o ty kurczę, mam na ciebie miksturę.
Bum!
Także na trzy, dwa, jeden, o, skoczył, uciekł, chodź tutaj, mam cię, teraz już po tobie, słuchaj.
Ha, ha, ha. No co, co? No?
Mam, mam miksturę, dzięki której zostanie zniszczone, a wszyst-, wszystkie duszki odmienią się w dobre osoby.
Jak to? O nie! Dobra. Nie, nie, nie rzucaj tego, dogadamy się!
trzy, dwa, jeden, boom!
Nie, nie!
I masz teraz. O kurczę, pokonałem go. A co ze mną, o co ze mną? Słuchajcie, ja nie mogę. Zostałem, zostałem już odmieniony norm-, normalnego człowieka. Ale superancko. Duszki, duszki, wy pewnie też niedługo zostaniecie odmienieni. Pokonałem tego żołnierza X i już nigdy nie, nie będzie wam robił krzywdy i nic złego. Teraz wystarczy, że znajdę mojego przyjaciela i zwiewamy stąd. Przyjacielu, przyjacielu, gdzie jesteś? Gdzie on tutaj jest? Słuchajcie, powinien gdzieś tutaj być. Yy, nie wiem, czy się schował w ubikacji. Tutaj jestem w alchemicznym yy, właśnie tym. Ostatnio był tutaj, w laboratorium, w ubikacji. Nie ma go tutaj, nie ma go tutaj. Dobra, słuchajcie, zwiewamy. Zadzwonię do niego najwyżej z satelitarnego telefonu, yy, który ma zasięg po prostu wszędzie i znajdziemy go. Teraz musimy się wydostawać stąd. Yy, chyba ten... O, przyjacielu, przyjacielu, za mną, za mną, za mną, dawaj, dzida, dzida, dzida. Już jestem sobą, już jestem sobą, widzisz, już nie jestem duchem, słuchaj, zostałem odmieniony, musimy stąd zwiewać.
Co? Widzę!
Zostałem, zost-, pokonałem go.
Szybko!
Okej, patrz, guzik jest, dobra, szybko, k-, komendancie, przegraliśmy, ale już lecimy, przyjeżdż-, przyjeżdżamy do jednostki, chodź, uciekamy, uciekamy, szybko.
Jest! Tak, tak, szybko! Musimy się, musimy teraz...
Ale to była trudna misja, chyba najtrudniejsza misja na świecie, dawaj, tędy się wspinamy do góry, idziemy na skróty.
No.
Okej, także zwiewamy.